<coughs> Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na giełdzie gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy.
A gdzie były?
Pod, pod, pod filmem, znaczy się chciał od pana kontakt.
A.
Yy, te pawie, te pawiki to po, po ile?
Po złotówce.
Za, po złotówce niech pan nie świruje, <laughs> powie po, po, po ile?
Po dwa pięćdziesiąt to kurwa, jak to zbierze.
Dobra, no ja tak powiem, para pięćdziesiąt złotych tych pawików, a ten, ten to jest chyba Andalus, tak?
A chuja grają tam. Tak.
Taki Andalus to ile?
To jest samica czy samiec?
Ten Andalus tutaj.
Ja wiem, co to jest.
Samiec.
Pokaż no to to.
Ile to kosztuje?
Nie wiem, gdzie on poszedł tam.
Stówkę.
Poszedł.
Gdzieś po...
Ale Węgierki już nie mam, mam dwa Rumuny i dwoje Niemców.
Będę, yy, koleg... A krakowski, taka parka tych krakowców to ile, kolego?
A i jak to da?
Ile kto da, tak jak tam powiem, że ze cztery dychy. To ile da?
Do wętla samochodu. To nie był, to nie był Harry'ego samochód. Mówi ci, bo
A te papuszki po ile, kolego?
po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych. Jaka to jest odmiana tych, tych papug?
Faliste.
Jak? Faliste, faliste po trzydzieści złotych. I dołem też są faliste, czy?
Tak, tak, wszystkie faliste.
Też po trzydzieści złotych. A ten królik?
Samczyk srokacz.
Samczyk srokacz, taki samczyk srokacz to ile?
sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych. A to są zeberki. Ile para tych zeberków?
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych. Dzięki ci bardzo. O, jest kolega też tutaj z obrączkami. Spinki są, jakby ktoś potrzebował. Zapraszamy do Radomia. A takie paróweczki u pana? Nie ma, poszedł. Proszę, jak wesolutkie gołąbki grałem. Poszedł gdzieś kolega, właśnie nie wiem jakie ceny. A te koroniate perłowe to po ile za sztukę? Po trzydzieści złotych. Dzień dobry. A wyszwanczy taki wesolutki koroniaty? Dyszkę koroniaty. Proszę bardzo, ogonek.
A te jaśniaczki, kolego, takie kruciaczki po ile u ciebie? Po dwie podyszki koleżka ceni, ale można z kolegą tutaj negocjować cenę. A krakowski, proszę pana, po ile taka parka krakowsków czarnych?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki krakowski. A te to są maściuchy te żółte, tak?
Tak.
Czy to turczyny, trudno je...
Turczyny właśnie, no.
Turczyny, maściuchy i taka parka turczynów tych żółtów.
No. Maściuchy są inne.
A, ile parka takich turczynków?
Trzy stówki.
trzysta złotych.
No.
A te wiedeńskie to, to są na krótkich dziobach, znaczy nie wiedeńskie, te widymki to są widymy warszawskie, tak?
Tak. Widzimy. A ja wiem, motyle bardziej.
Motyle warszawskie, pan mówi.
No.
I takich motyli to ile parka?
No tak czarne pięć stówek wołam, no a ile to da?
Czarne pięć stówek pan ceni, a czerwone?
No to samo.
To samo, pięć stówek. A te to co to są te łapciate krótkie? Te siwe?
Berlińskie.
Berlińskie, co pan opowiada? Jakie berlińskie? Berlińskie. Pan leje wodę tutaj. Te czarne, te siwe to są berlińskie?
No nie?
Tak?
Orły. To orły niemieckie.
Już, tak, już pan już, już następny mnie pompuje.
Nie. Nie.
Dobra, nie chcę powiedzieć, to nie no.
E, Co masz tego winera?
Samczyk.
Co można go?
A te, te berlińskie i, i ile?
Bo są Izabelki te.
Można go zobaczyć?
Ile?
Trzy stówki.
Ile parka tych, tych, tych siwych?
Za te siwe?
No.
trzysta złotych.
Parta, jednak parka <laughs> berliński są, jednak kolega to mnie nie pompował. trzysta złotych parka.
No to super.
A takich bocianków parka, panowie? <clears throat> trzydzieści złotych parka bocianów. Cześć. A krzyżaczek ten czarny ile kosztuje? Dyszkę krzyżaczek.
Nic nie sprzedałem.
Takie jaśniaczki pójdą pana takie krótkie, te po ile za sztukę? Po dwadzieścia złotych. A takie widymki czerwone parka to ile?
To są dwa samce.
Samczy, samczyki są te czerwone. Ile taki samczyk?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. A ten wiedeński tutaj, pierwszy ten, też trzydzieści złotych wiedeński.
trzydzieści złotych. Samiczka.
A berlinek?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych berlinek. A takie krymeczki po ile?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych.
A Budapesztki u pan... Oj kurde, dobra.
Po dychu.
Po dziesięć złotych Budapesztki żółte ma pan tutaj. Proszę bardzo sobie zobaczyć, jakie fajne Budapesztki. A te ciemne po ile?
Po dychu.
Po dyszku.
Te nie wiem, to nie moje.
Nie ma. Od królików też nie ma gościa.
Ale króliki po siedem dych.
A króliki mamy tutaj po siedemdziesiąt złotych. To jest samczyk? Ten? Jaka rasa?
Yy, nie wiem, chyba samiec.
Sami. Po sześćdziesiąt tych białych.
Bociany.
A bocianki to bocianki to po ile za parkę tych bocianów łapciatych?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych. A te to są ten, co to, co?
Białe.
Białe, to jest po...
Rzeszowskie.
A, biały rzeszowski, tak?
No.
I biały rzeszowski ile kosztuje?
pięćdziesiąt par.
pięćdziesiąt złotych parka tych rzeszowskich, ten taki co tu ma na roście. Ładny gołąbek.
No sam się tam to
Samczyk. Dziękuję. Po ile, Paweł, te perłóweczki u ciebie?
Od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu.
Od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu, jakby coś to wpisać pod filmem.
pięćdziesięciu.
Od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu, proszę zobaczyć, jak, jak parówki się prezentują. Klateczka pusta, czyli już poszły.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry kolego. Tu mamy parówki od pięćdziesięciu złotych w górę, na białych ogonach, wylociki. Zapraszamy jak coś to do Marka. A te to są felki, tak? Te czerwone? Nie ma tu właściciela, zajęty na razie biznesem.
sto czterdzieści zapłaci, dychę ci opuszczę.
O tak, już zapłaciłem za jednego sto trzydzieści i
Pomarańczowy, tak? Tak, samica jest z białą.
A czyje to są w ogóle? Kolego? Koniec no.
Żeby był sam... Na sto procent przyjdę kolego, bo to nie chodzi tam o, o, o pięć złotych. Jak... A te żółte? Półtorej stówki to są całe te... Ja wiem, para to są rzeszowskie. <coughs> Niemieckie orły. O, te żółte to są niemieckie orły. Ile jeszcze raz, bo nie dosłyszałem, przepraszam. Półtorej stówki parka. Niemieckie orły, te żółte. A Budapeszki po ile?
Po dwie dyszki, panie.
O, cześć, cześć Darek. Ale tu ma Darek też fajne tutaj widzę jasne na białych ogonach, takie kruciaczki jasne. Jarek, Darek, po ile u ciebie te jasne? O, to jest biała ogonka.
dwadzieścia, trzydzieści.
dwadzieścia trzydzieści złotych, zależy jakby coś to Darka pisać. I ten serek też jest fajny, widzę, krótki. Samiczka taka, ile u ciebie taka samiczka?
No, samiczka pięć dyszek.
Ile Darek? Pięć dyszek. Zapraszam do kolegi, Darek tutaj pod filmem pisać. Jaśniaczkę od dwudziestu do trzydziestu złotych, tak jak ta białogonka. Wejdź, pokaż tego jeszcze jeszcze, tego jasnego, krótkiego do kamerki. O, proszę bardzo, jaki króciutki, brwisty byszczaczek. A takie nyweczki? Nie ma, poszedł. Nie ma, poszedł właściciel. Można, <laughs> można brać, tak? I się znajdzie wtedy właściciel. A takie bocianki, kolego, ile u ciebie, parka?
Dwie dychy.
dwadzieścia złotych. Parka bocianków.
To nie ja, no.
Dzięki.
A idź. A ty nic nie przywiozłeś?
A te nyweczki siwe? Po ile parka?
A takie nywki, ja ze stówę chociaż jak przyjadą mi dadzą, nie?
Ze stówkę? No. <laughs> Dobrze, mówimy stówkę, nie ma problemu. Oj, przepraszam.
Będziesz tego opuścić, nie?
Tak jest.
No o, no jest, nie to nie
A berlinki? Te berlinki, ten czarny berlinek i tutaj inaczej dryjerek. Ile taka parka? Ile?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy.
To po dwie stówy.
Kolega to obrączki ma, przyjeżdża. Zapraszamy obrączki, spineczki do kolegi tutaj. Proszę bardzo. Dziękuję.
A jeszcze dziesięć to sobie.
Trzeba to kurwa parę
A te jaśniaczki po ile te ściągowe?
Dziesięć. Zależy.
Zależy który, no tak.
No tak plus minus.
No, cztery dychy, pięć dych.
Od czterdzieści pięćdziesiąt złotych.
Parę widymków.
A widymków para tych czerwonych?
Tak, tak.
Ile taka parka?
dziewięćdziesiąt złotych.
dziewięćdziesiąt złotych. Dziękuję panu.
Uwaga na, uwaga na, uwaga na portfele.
Uśmiech ładny.
A taki białogonek jasny, ten ściągowy pierwszy to ile? Trzy dyszki. Mamy też pszeniczkę jarą i taka pszeniczka ćwiartka ile? Cztery dyszki, także zapraszamy do Radomia po zboże. Tak jest. Królik taki ile? Nie wiadomo.
Nie wiem, odszedł ten.
Odszedł.
Odszedł gościu, nie wiem. Kurwa na internecie.
O kur...
Dzień dobry, takie widymki Marek u ciebie ile?
Po stówce sztukę się ceni.
Ładne.
Po stówce.
Stówkę, stówkę za sztukę. Proszę zobaczyć jakie widymki, jakie ładnie ubarwione. Zapraszamy tu do Marka jakby coś. Proszę bardzo, klasa widymki. Andrzej stoi.
Jest na Facebooku to.
A ten pasiaczek ściągowy, Marek ile?
Dwie samiczki, po półtorej, półtorej stówki się ceni za sztukę.
Dwie samieczki po stówce. Półtorej stówkę Marek ceni tutaj. Jakby coś to do Marka pisać pod filmem. Mam do kolegi Marka telefon, jakby co? Ktoś potrzebował, proszę bardzo.
Samiczka na białym ogonie jest jasna. No i tu wydym.
Samczyka, gość potrzebował. Te widymki, tak. A tu jest para tych y, Budapeszty węgierskie.
Budapesztu węgierski.
Parka, tu jest o właśnie samczyk chyba. I o, tu, je, tu jest samczyk i samiczka.
I samiczka.
I para tych Węgrów, ile?
sto pięćdziesiąt złotych się ceni.
Ile?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt para tych węgierskich Budapesztów.
Para parzystych wydymków.
Para parzystych widymków. Motyle inaczej warszawski, dwieście złotych.
dwieście złotych się ceni.
Na markę, aby ktoś potrzebował, proszę zobaczyć, jakie widymki ma. Czerwonik naprawdę klasa.
To wszystko z tego roku na związkowych obrączkach.
Z tego roku na związkowych obrączkach, jakby co, pisać pod filmem, udostępnię do Marka telefon. I po ile Marek te, te widymki za sztukę?
Tak samo, stówę ceni się.
Stówkę, stówkę ceni za sztukę. Takie jaśniaczki u pana od do. O i serek widzę, no.
Proszę pana, od...
O ten jasny serek mi się podoba, na białym ogonie.
Tak?
Ile?
No, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych, cena wywoławcza, tak? A te jaśniaki po ile?
Tak, tak, no, do wora nie idzie.
Tak jest, ma pan rację, stawia obiad i kolację, tak?
Tak jest.
A te jaśniaczki po ile u pana?
Po cztery dychy, po, po trzy, zależy.
Po cztery dyszki. Ale można... Tak jest, ale można z panem negocjować cenę, tak? Jak pan mówi, cena do worka nie idzie.
Można negocjować. Z panem za tysiąc dogadam.
<laughs>
Kurde.
A te Budapeszki koroniate parka żółtych ile?
Para parzysta.
Para parzysta. Jaka cena?
Siedem dych.
siedemdziesiąt złotych kolega ceni.
Zaraz chwileczkę, żebym panu tu nie powiedział.
A tutaj czyje te brudki? A Paweł? Twoje tak, te brudki? Nie, nie ma, poszedł, tak? A taka para żółtych tutaj brudki widzę, takie dziewczynki takie. Ile taka dziewczynka? Która, tak? osiemdziesiąt złotych, sto złotych, bo widać, żółta jest taka fajniejsza, widzę na prostej głowie. Oj, wyłączyłem, pan przychodzi, ale mi się zdaje, że chyba nie. A ten masłowy karpiaczki, to są samiczki, te masłowe koroniate? A, proszę. A, poszedł już Paweł, dobra. Otrzymałem telefon. Koledzy też kupują i, i, i nie ma przy stanowiskach dużo osób. Mireczko, te pasiaczki u ciebie?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki te pasiaczki. Proszę bardzo. Króciutkie, malutkie pasiaczki. Żołobniczka też trzy dyszki?
Też trzy dyszki.
Też trzy dyszki. Proszę bardzo, jakie kolega Mirek ma fajne gołąbki.
Przyjemniutkie.
A takie jaśniaczki u pana?
Po dwie.
Po dwie dyszki, tak? Proszę zobaczyć, jaki białogonek. Po dwie dyszki do kolegi. Naprawdę fajne jaśniaki są. I to też po dwie dyszki?
Tak. Dwie dychy piętnaście, zależy.
Zależy, trzeba negocjować ceny. A takie jaśniaczki to po ile za sztukę? Nie wiadomo, nie ma. Po piętnaście złotych, proszę bardzo, takie ma kolega tu jaśniaczki po piętnaście złotych. A przepraszam kolega, jak masz na imię? Do Rafała jakby coś, to pisać pod filmem, proszę bardzo, jak Rafał ma jaśniaczki po piętnaście złotych. Krótkie, małe, proszę bardzo, widać z lotu i wylociaki fajne, jasne. Kurczę, fajne gołąbki dzisiaj są. A te koroniate po ile za sztuczkę? Fajne gołębie. Po osiemdziesiąt złotych koroniate. A te jaśniaczki składowe pana po ile? Po trzy dyszki. Naprawdę ja panu powiem, o, jeszcze raz, bo nie włączyłem pauzę. Takie to kolega Rafał ma takie jaśniaczki po piątce, proszę bardzo. Niby są na ciemnych ogonach niektóre, ale widać, że gołąbki są zdrowe z lotu.
Może pan udzielić informacji? Ten, ten to jest chyba ten cały ten tygrysek. Taki tygrysek to ile? Trzy dyszki. A tu ma pan może jakieś zagraniczne gołąbki, czy nasze? Nasze. Te siwe to są z kartami w ogóle, czy to z kartami, tak? Karty są, wszystko, także zapraszamy, tylko własna hodowla, nie ma żadnych tu przybłędów, wszystko z własnej hodowli. I takie pocztowe te siwe, to po ile za sztukę? Po dychu. Proszę bardzo, jakby ktoś tutaj do kolegi potrzebował, to...
Pacił przyjechał.
Tu są siwe własnej hodowli, tak, przybłędów nie ma, tak?
Nie.
Nie ma, a pan, a zagraniczne jakieś ma pan?
Wszystkie prawie oprócz jednego.
Wszystkie zagraniczne, nie? Może pan powiedzieć, jakie ma, ma pan tutaj?
Dwoje Niemców, dwoje Rumunów.
Jeden z Polakowa.
Czyli dwoje Niemców, dwoje Rumunów i to wszystko, tak?
Samica czerwona jest Polka? A nie, dwoje jest, dwoje jest. I ta jest samica Polka.
Odkryj usta, kurwa. A to zaraz zobaczę.
I po ile ten, cześć, i po, po ile ten Niemiec i, i te Belgi, po ile są za sztukę?
A Rumuny po trzy dyszki, Niemcy po, po cztery dyszki.
Rumuny? Po, Niemcy po cztery dyszki, Rumuny po trzy dyszki, tak? Kolego, jak masz na imię?
Zygmunt.
Do Zygmunta jakby coś pisać pod filmem. Kolego podaje.
siedemset dwadzieścia jeden, siedemset dwadzieścia jeden,
Jak? siedemset dwadzieścia jeden
czterysta sześćdziesiąt osiem, dziewięćset jeden.
czterysta sześćdziesiąt osiem dziewięćset jeden. To jest ten kolega, który tam mieszkał koło mnie na granicach i miał właśnie tą tygryskę, jeszcze tam coś, coś kolega któryś potrzebował. Także jest, tu jest, jest telefon do kolegi Rafała, który ma te zagraniczne gołąbki. Jakby coś, to dzwonić. No, te białe to są całe te czepelki, takie czepelki białe, bo się nie pytałem dzisiaj.
Przepele.
Po ile? Po ile te czepelki?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych te czepelki. Mówię. To są, jaka to jest rasa tych?
Opal sklep.
Opal?
Sklep.
Opal spread. O, już poszedł do góry.
Sklep.
I tyle, te, po ile te opale?
sto dwadzieścia złotych sztuka.
sto dwadzieścia złotych sztuka te opale. A tutaj powiedz mi te boki.
Boki osiemdziesiąt złotych para śląski tarczowy.
Para śląskich starczowych osiemdziesiąt złotych, białe po dwadzieścia.
Białe po dwadzieścia. No bełta, zobacz.
Pasiaczki po cztery dychy sztuka. Patrzę, żeby ciebie nie nagrać. A te bocianki? Ładne bocianki.
dwieście pięćdziesiąt złotych para.
dwieście pięćdziesiąt złotych bocianki, a te krymeczki?
sto dwadzieścia para.
sto dwadzieścia złotych para. Dzięki.
sto pięćdziesiąt złotych samica.
Tak.
Po sto pięćdziesiąt złotych.
Po...
Samce i samice.
Samce i samice wszystko po sto pięćdziesiąt złotych. U pana Adasia tak mamy ceny. A tutaj te wyszwanczyki siwe?
Wyświadczę siwe ile?
sto pięćdziesiąt parę.
sto pięćdziesiąt para, tak? Tych, tych siwych wyszwanczyków sto pięćdziesiąt złotych para.
Niedługo odjeżdżamy, kupować, nie żałować.
Tak jest. Fajne gołąbki u ciebie, po ile te, te jaśniaczki? Trzy dyszki. Trzy dyszki, cztery dyszki, proszę zobaczyć. Białe gołąbki, jak się tutaj fajne gołębie prezentują.
Perłowe co to jest?
Cześć, witam cię kolego. A te koroniate po ile?
Może tak przekręcimy, o. Po trzy dyszki się ceni.
Po trzy dyszki tylko tu koroniate, tak?
Jest jedna para, tak to same samiczki.
Same samiczki, jest jedna para po trzydzieści złotych.
Dwie gładkie samiczki.
Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Thanks for watching the videos. See you soon.